Mam szkicowniki, które są wypełnione po brzegi, ale są też takie, które mimo tego, że mam je od kilku lat, są praktycznie puste. Zobaczmy dzisiaj jeden z nich. Zanim pokażę Wam pierwszą stronę, to patrzcie. Ten szkicownik ma takie kartki, one są takie ciemno-szare. I pierwszy rysunek, jaki na nich stworzyłam, to tu, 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 tu. Taka babeczka. Było to 12 lutego 2021, więc już prawie 4 lata temu. Dziwne. Ale nadal bardzo lubię ten rysunek. Jedyny minus to może ta plamka, ale normalnie jej nie widać, tylko przy tym świetle się uaktywniła. Ale uznajmy, że jej nie ma. To tak, ten rysunek jest bardzo fajny. Serio. Jest tam dużo szczegółów i w ogóle ma taki fajny, realistyczny efekt, więc nadal jestem zadowolona. Kolejnym rysunkiem jest portret Malumy, ale on już jest dużo gorszy. Portrety tutaj w ogóle nie wychodziły. Niestety ten szkicownik nie łapał za bardzo kredek, więc.